Przechodzimy do walk semiprofesjonalnych. Przed nami starcie w kategorii do 70 kg pomiędzy reprezentantem poznańskiego Ankosu Denisem Stelmaszykiem w narożniku niebieskim i lokalnym zawodnikiem z MMA Witkowo Adamem Matuszakiem w narożniku czerwonym.
Zapowiada się bardzo interesujące spotkanie.
W narożniku zawodnika z Poznania czołówka tak naprawdę polskiego MMA, między innymi Borys Mańkowski, mistrz KSW w wadze półśredniej, Artur Głuchowski, jeden z czołowych zawodników wagi ciężkiej i Piotr Niedziela-Niedzielski, można powiedzieć, że wschodząca gwiazda pewnie polskiego MMA. Teraz zaatakował Matuszak wysokim kopnięciem.
Ale jak na razie obaj zawodnicy robią taką rundę rozpoznawczą.
Daje się trochę zagonić Denis swojemu rywalowi, pozwala mu na przejęcie centrum oktagonu.
No ale z drugiej strony Denis Stelmaszyk bardzo dobrze pracuje na nogach. O proszę.
Teraz ładnie zaatakował najpierw nogą, potem wyprowadził prawy prosty Adam Matuszak i dołożył niskie kopnięcie. Odpowiada Denis Stelmaszyk. Słyszymy,
I coraz mocniejszy doping Denis.
ale też kibice Adama Matuszaka nie pozostają dłużni. Na razie obaj zawodnicy widzimy, że bardzo duży respekt do siebie. Badają się na środku klatki, nie pozwalają żaden na nierozważny atak. Kolejne wysokie kopnięcie w wykonaniu zawodnika z Witkowa. Chyba to będzie taki jego cicha broń w tym starciu, bo już kilka razy próbował. Teraz starał się Denis trochę bardziej doskoczyć do swojego rywala, ale ten sprytnie unikami nie pozwolił sobie, aby te ciosy dotarły do jego głowy. Po raz kolejny zawodnik z Witkowa atakuje tym wysokim kopnięciem i coraz bliżej głowy Denisa lądują te ciosy.
Tak, widać, że Matuszak dysponuje, wydaje się przynajmniej na razie, większą siłą, i to zarówno taką fizyczną, jak do obalania, jak i właśnie uderzeniową. Widać, że te kopnięcia były bardzo mocne, ale teraz Denis odpowiedział także bardzo mocnym kopnięciem okrężnym na korpus.
Musi uważać Stelmaszyk, bo fajnie doskakuje z tymi pojedynczymi ciosami Adam Matuszak. Teraz zmieścił pomiędzy gardą taki prosty, a teraz widzieliśmy po raz kolejny czwarte już wysokie kopnięcie i wydaje mi się, że tym razem weszło najczyściej z tych wszystkich prób.
Wyszło najczyściej, ale nadal na gardę.
Oj, tam jakiś defekt rękawicy chyba mały. Będziemy musieli chwilę poczekać. Takie rzeczy się zdarzają. Rzadko, ale się zdarzają, no bo to jednak rękawice Wytrzymać pewne ciśnienie, kiedy zderzają się z głową lub ciałem rywala. Ale już sędzia Tomasz Bronder oczyścił sprzęt zawodnika z Poznania i możemy wrócić do walki.
Tomasz Bronder, jedna także z czołowych postaci w światku sędziowskim, ma wiele walk właśnie w KSW.
Teraz bardzo dobra kontra prawym prostym Adama Matuszaka i dotarło do szczęki Denisa. Teraz Denis jakby trochę zdenerwował się tym obrotem spraw i postanowił zaatakować, ale jego ciosy mijają głowę rywala.
No a co najgorsze, Denis widać, że jeszcze nie w pełni jakby się rozbudził. Nie ma w niej tej takiej złości sportowej, agresji. Jak widzimy, on ciągle jest na wstecznym.
Podczas gdy Matuszak nam tutaj lata jak dobrze napompowany parowóz, jak to mówił Tytus kiedyś.
I proszę. Więcej, z całą pewnością Matuszak więcej uderza.
Teraz starał się Denis takim mocnym, zamachowym ciosem trafić, ale znów nie doszedł on do głowy rywala. Jest to dobry pomysł, ale musi też pamiętać przy tych ciosach o obronie, bo przed chwilą cała głowa była odsłonięta. Jeśli by tam Matuszak zmieścił jakiś cios, to mogło być niekolorowo. Kolejne mocne uderzenie, tym razem dwa kopnięcia lądują na udach Denisa Stelmaszyka.
No i myślę, że bardzo dobrze, bo widać, że tak jak już poprzednio mówiłeś, te właśnie mocne akcje Matuszaka powodują, że Denis zaczyna się budzić i odpowiadać właśnie mocniejszymi odpowiedziami.
Teraz ładne, bardzo ładne kopnięcie gdzieś tam pod żebra w wykonaniu i po raz kolejny Matuszak uderza wysokim kopnięciem. Tam już trochę czerwono się zrobiło na twarzy Denisa Stelmaszyka.
Ale myślę, że to głównie przez własne ręce, które odbiły się od głowy.
Tylko też pamiętajmy, że każdy taki cios, takie wysokie kopnięcie przyjęte nawet na gardę mocno odbija się na tym, jak te ręce potem pracują.
No tak, oczywiście ręce słabną. To jest taktyka boksu tajskiego, aby tak zmęczyć ciało przeciwnika, żeby ono nie funkcjonowało na pełnych obrotach.
Podobał mi się bardzo Adam Matuszak w tej pierwszej rundzie. Tak jak mówiłeś, zawodnik z Poznania tak jakby się jeszcze nie do końca obudził. Troszeczkę za późno atakuje tymi wszystkimi akcjami. Potrzebuje ciosu rywala, żeby ruszyć do ataku, a z kolei Matuszak bardzo ładnie w swoim tempie, w swoim stylu rozpracowuje rywala i co rusz go trafia. Myślę, że ta pierwsza runda na korzyść zawodnika MMA Witkowo.
No, co prawda nie było wiele celnych ciosów z jednej i z drugiej strony, natomiast ja także przyznałbym zawodnikowi z Witkowa zwycięstwo w tej rundzie, a to dlatego, że był stroną, która była aktywniejsza.
Koniec przerwy między rundami. Pola na drugą odsłonę tego starcia w narożniku niebieskim Denis Stelmaszyk z poznańskiego Ankosu, w narożniku czerwonym Adam Matuszak z MMA Witkowo. Zobaczymy, czy Denis posłucha porad narożnika, obudzi się i sam ruszy do ataku. No też wypadałoby chyba, żeby zaprzągnął do walki to, co poznańskie Ankosiaki umieją najlepiej, czyli zapasy. Zobaczymy, czy Denis spróbuje chwycić tam nogę swojego rywala i posłać tę walkę na deski.
Wiem, że Denisa mocną stroną jest właśnie stójka.
Teraz dwa bardzo mocne lewe ciosy, jeszcze dołożył lewy prosty Adam Matuszak. Oj, Denis musi...
I pogonił teraz Denis swojego rywala.
I tak jak mówiłeś, trochę brak chyba doświadczenia. Adam Matuszak bardzo sprytnie wyczekał ten napór i idealnie w tempo wszedł w nogi, wykorzystał siłę rywala i poleciał z nim na ziemię. Teraz to on jest z góry i będzie miał 3 minuty i 14 sekund na to, aby zasypywać ciosami swojego przeciwnika. Przechodzi gardę póki co Adam Matuszak. Skupia się na tym, aby właśnie znaleźć sobie fajną pozycję. Na razie nie uderza swojego rywala. Teraz Adam Matuszak przez chwilę chciał pójść po nogę, ale jego narożnik mu to odradził i lądują ciosy młotkowe na twarzy Denisa Stelmaszyka.
I ciosy młotkowe.
Stelmaszyk stara się chyba skręcić po nogę, ale musi pamiętać o tym, że w walkach semi-pro zabronione są skrętówki, a zatem tylko tak naprawdę dźwignia taktarowa, ewentualnie klucz na stopę wchodzi w grę.
No właśnie. No i chyba w tym momencie próbował robić. Teraz mocno.
Bardzo dobre hammerfisty lądują na głowie i na ciele Denisa Stelmaszyka. Musi uciekać z tej pozycji Poznaniak, bo naprawdę duże uszkodzenia teraz zadaje mu rywal. Cały czas widzimy, że tam uparł się, aby wyciągnąć tę nogę swojemu przeciwnikowi Denis Stelmaszyk, ale bardzo dobrze Adam Matuszak nie pozwala na jakiekolwiek akcje, ale cały czas ciągnie tam tę nogę. No musiałby rozciągnąć teraz swojego przeciwnika Denis, jeśli by chciał.
No właśnie.
Tutaj klatka może trochę w tym przeszkadzać.
Dopóki nie rozciągnie, jest naprawdę w dużych opałach. Zresztą już zebrał, tak jak powiedziałeś, masę mocnych uderzeń, dlatego że te ciosy młotkowe są naprawdę potężną bronią.
Słyszymy doping Fizol, Fizol, bo tak właśnie taką ksywkę ma Adam Matuszak. Myślę, że z tego powodu, o którym mówiłeś, widać, że to jest bardzo mocny fizycznie zawodnik.
No mimo, że to jest ta sama kategoria,
Teraz bardzo ciekawa sytuacja. Denis Stelmaszyk stara się odgryzać swojemu rywalowi za te ciosy młotkowe i w tym samym czasie atakuje z dołu, no ale wszyscy chyba zdajemy sobie sprawę, że te ciosy z góry dużo więcej ważą. Minuta 20 do końca tego pojedynku. Adam Matuszak z góry i ta walka jest cały czas w jego rękach.
Teraz coraz trochę bardziej przekręcił się Denis na bok i może będzie w stanie wyciągnąć tę nogę, ale nie. To jest już, myślę, że stracona sprawa.
Najgorsze, że jeżeli ta akcja nie wyjdzie Denisowi, to na pewno straci mnóstwo sił. Nie dosyć, że stracił w oczach sędziów dużo obrażeń, no to jeszcze traci siłę.
Teraz Adam Matuszak trochę spojrzał w naszą stronę, tak jakby słuchał twoich podpowiedzi, żeby zobaczyć, co dalej zrobić. Denis stara się, widzimy teraz, prostuje głowę, prostuje swoją postawę, aby wyciągnąć tę nogę, ale czy mu się to uda? Wydaje się, że Adam Matuszak kontroluje sytuację i nie pozwoli wyrwać tej nogi. 30 sekund na to, aby dokończyć tę technikę albo żeby zadać kolejne ciosy Adama Matuszaka.
Odpycha, odpycha Denis swojego rywala. Ciągle ma chwyconą kostkę, natomiast no nie może się wyprostować.
Teraz w dobrą stronę, ale teraz w dobrą stronę się odkręcił, ma dużo miejsca, już ta klatka nie przeszkadza.
13 sekund. 10 sekund.
Teraz stara się odgryzać Denis i... A czy teraz będzie w stanie?
I ciągnie.
Nie, chyba nie. Ta walka dotrwa do trzeciej rundy. No i niestety dla Denisa Stelmaszyka z racji tego, że nie wyciągnął tej techniki, to po pierwsze, tak jak wspomniałem, na pewno go kosztowało to bardzo dużo siły, aby utrzymać tę nogę, no a po drugie zgarnął tyle uderzeń, że każde z nich przesądzało tę rundę na korzyść właśnie zawodnika MMA Witkowo. No myślę, że Denis tutaj powinien teraz jego narożnik dać mu informację o tym, że ta walka jest przez niego prawdopodobnie przegrywana i musi postawić wszystko na jedną kartę i w ciągu tych ostatnich 4 minut postarać się zwyciężyć przed czasem, no bo inaczej sędziowie powinni wskazać, moim zdaniem przynajmniej po 3 rundach na korzyść Adama Matuszaka.
I widzimy właśnie ten słynny narożnik, a więc Borys Mańkowski, Artur Głuchowski i Piotr Niedzielski. Trzech zawodników Ankosu Poznań. Już tutaj rozmawialiśmy o Głuchowskim, że jest to wyjątkowy zawodnik z wyjątkowymi umiejętnościami. Jan Błachowicz wypowiedział się, że był to jeden z jego najcięższych sparring partnerów, ale mimo tych wielkich umiejętności Głuchowski niestety nie jest szerzej znany. Często swoje walki przegrywa, ale zawodnik z ogromnym potencjałem.
I z ogromnym umięśnieniem, jak widzimy. <laughs> Teraz przywitali się panowie na koniec tej ostatniej rundy. 4 minuty na to, aby Denis Stelmaszyk przechylił szalę zwycięstwa na swoją korzyść i zwyciężył z Adamem Matuszakiem, który prawdopodobnie po 2 rundach wygrywa to starcie.
Teraz po raz kolejny zawodnik MMA Witkowo zaatakował wysokim kopnięciem, ale nie dał się zranić Denis. Teraz musi uważać, zanurkował po nogi, tak jak to mówiliśmy wcześniej, że to może być jego broń, zanurkował po nogi Denis, ale jednocześnie wbił się w gilotynę. Teraz musi uważać, aby Adam Matuszak nie wyciągnął tej głowy wysoko.
To co?
Bardzo dobrze wypycha biodra Matuszak, żeby nie dać się sprowadzić. Ale Denis teraz udanie.
Jest! Ma obalenie.
Próbował się Matuszak szybciutko podnieść, ale na razie Denis jest w stanie go skontrolować i nie pozwolić mu na podniesienie nóg.
Natomiast no pamiętajmy, prawdopodobnie Denis przegrał dwie pierwsze rundy. Jeżeli myśli o zwycięstwie, powinien zrobić coś, co spowoduje, że zakończy tą rundę przed czasem.
Matuszak wstał, ale zaraz prawdopodobnie znów wyląduje na ziemi.
I według mnie no ta próba obalenia tutaj niewiele zmieni.
Teraz bardzo dobrze obala swojego przeciwnika, ale tak jak mówisz, no, jeśli nie ma jakiejś zabójczej techniki przygotowanej z góry, zabójczej techniki kończącej Denis Stelmaszyk, to naprawdę będzie teraz kontrolował swojego rywala, ale nic mu to nie da. Teraz próbował się przekręcić do gogoplaty jego przeciwnik. Minuta 30 za nami.
Teraz myślę, że właśnie Denis powinien boksować. Teraz była idealna sytuacja, żeby zamknąć rywala przy siatce, zasypać gradem uderzeń. No i być może którejś z uderzeń dotarłoby i zakończyło tą walkę przed czasem. Tutaj traci dużo sił.
Po raz kolejny sprowadza. To ty, Karol, powinieneś wiedzieć, czy możemy się spodziewać w wykonaniu Denisa jakiejś takiej, czy ma jedną jakąś taką świetną technikę, no bo jest skoro zawodnik Ankosu, także twój podopieczny, czy ma jakąś technikę, która mogłaby zaskoczyć jego rywala w parterze?
No myślę, że dźwignia na nogę.
A to widzieliśmy już
Coś, co często robi się w Ankosie. No niestety nie ma tutaj skrętówek, a myślę, że to by była najłatwiejsza droga.
przed chwilą, że rzeczywiście Denis szedł po tę technikę, ale nie udało mu się tego wyciągnąć w drugiej rundzie. Możliwe, że teraz też dlatego przewraca, żeby ułożyć się właśnie pod tę dźwignię na nogę. Teraz tam schował sobie tę nogę, ale rezygnuje z tego planu. Minuta 30 do końca tego pojedynku. Cały czas
Wygrywa, wygrywa tą rundę, natomiast no nie wygrywa walki. Też chyba już
słyszymy podpowiedzi Artura Głuchowskiego, rozepnij się i bomby. To jest to, w jaki sposób narożnik Denisa Stelmaszyka chciałby, aby on rozwiązał ten pojedynek. Natomiast zawodnik Ankosu no, skupia się przede wszystkim na tym, żeby przewracać swojego rywala, ale nic za tym nie idzie. Bardzo duże poddenerwowanie teraz poznaniaków. Widzimy, że oni też sobie prawdopodobnie zdają sprawę z tego, że no przez te 45 sekund, które pozostały, no Denis musi tylko i wyłącznie skończyć swojego rywala, bo na punkty tego starcia nie wygra.
Myślę, że rywal Denisa także już jest bardzo zmęczony.
Teraz potężny rzut, jakby zaprzeczenie tego, o czym mówiliśmy, że to Matuszak jest tutaj stroną, która powinna być dużo silniejsza. Denis bez problemu wyniósł swojego rywala wysoko i rzucił nim o ziemię, ale z drugiej strony Adam bardzo szybciutko wstaje, im 20 sekund, które myślę, że już nic nie zmienią. Myślę, że zobaczymy do końca tego starcia taki widok, jak teraz widzimy, czyli Denisa Stelmaszyka dopychającego swojego rywala do siatki i Adama Matuszaka, który spokojnie czeka na to, aby wygrać ten pojedynek. Teraz świetnie jeszcze odwrócił swojego przeciwnika w stronę siatki, stara się iść po gilotynę, ale już chyba z tego nic nie będzie i kończy się ten pojedynek po 12 minutach walki. Prawdopodobnie to Denis Stelmaszyk powinien zostać ogłoszony przegranym tego starcia, a Adam Matuszak po dość spokojnym pojedynku przeprowadzonym w takim stylu, jakim on chciał, żeby ten pojedynek był prowadzony, wygrywa to starcie. Zaraz się dowiemy, czy sędziowie są takiego samego zdania jak ja.
Wydaje mi się, że Denis nie miał pomysłu na tą walkę. Ta pierwsza runda, myślę, że mógł być troszeczkę aktywniejszy i różnie mogłoby to wyglądać. Niekoniecznie właśnie przewagę uzyskałby Matuszak. Druga runda, tam już widzieliśmy, obudził się troszeczkę, ale też nie szło to tak jak trzeba. Ale widziałem, że w tej drugiej rundzie mnóstwo sił właśnie stracił Matuszak. Zbyt dużo i mu nie starczyło tych sił na trzecią rundę.
Stelmaszyk, tak?
Matuszakowi. Ja też myślę, ale nie starczyło i widzieliśmy w trzeciej rundzie, że Matuszak właściwie tą rundę przegrał. A o dziwo powinien jeszcze lepiej ją rozstrzygnąć.
Tak, no tak. Posłuchajmy, jaki jest oficjalny werdykt.
Jednogłośnie. Ten pojedynek jednogłośną decyzją sędziów punktowych zwycięża
I tak jak mówiliśmy, nie mogło być innej decyzji. Zawodnik MMA Witkowo, Adam Matuszak, dopisuje drugie zwycięstwo do swojej amatorskiej kariery i w tym momencie ma rekord 2-2 i 1 remis. Jest to też drugie zwycięstwo Adama Matuszaka na gali Slugfest, tym razem na Slugfest 8 w Gnieźnie.